Cała jedenastka TOTY już w paczkach. Dostaliśmy największe szanse na trafienie TOTY w historii Ultimate Team, a także świetnie wycenione SBC przez EA weszło do gry. Dlaczego warto mnie słuchać? Bo ja jestem Adachu i obecnie jestem 12 graczem w Polsce. W czwartek 23 stycznia dostaliśmy całą jedenastkę TOTY zarówno kobiet, jak i mężczyzn do trafienia w paczkach, a dzisiaj, czyli 24 stycznia o godzinie 19 dołączy do nich drużyna Honorable Mention z Messim i Haalandem na czele, a także kartami jak Fede Valverde czy Rudiger. A dodatkowo mamy szansę na dostanie Best of, czyli najlepszych kart z obecnych eventów, które były, typu Haaland zimowy lub jakieś karty Centurion lub inne, które są potężne. I oczywiście drużyna Ikon też będzie w najbliższym czasie zarówno pierwsza, jak i druga w paczkach, więc będzie to trafiać i zapowiada się bardzo ciekawy tydzień. EA również oszalało, bo dostaliśmy bardzo dużą szansę na trafienie karty TOTY w paczce lub ikony TOTY. Jest ona w paczce z pikiem 8.8+, jest to około 6%, a także w paczce za 475 tysięcy jest to powyżej 6%, więc jest to bardzo dużo i skutkowało to lekkim załamaniem cen po 19, ale obecnie karty topowe raczej odbijają, typu Reiten, typu Lauren James, a karty troszkę gorsze lecą w dół przez te właśnie duże procenty. Więc dajcie znać, czy wam te procenty oddały, czy jednak nie. Ja trafiłem panią Berger na RTG z tego pika, więc bardzo fajnie, że coś leci i EA chce ożywić grę. Dostaliśmy również świetnie wycenione SBC, między innymi o João Cancelo, na którego potrzebujemy jedynie 3 składy o ocenie 87, 86 i 84. Kosztuje ono 145 tysięcy i według mnie warto bardzo zrobić tą kartę. Polecam ją każdemu, bo nawet na ławkę jest to karta, która może grać zarówno na PO, jak i na ELO, ma 5 gwiazdek słabszej nogi, wybitne playstyle i jest turbo tania, więc nawet na ławeczkę jak macie jakieś karty typu Theo i Maicon Prime, to polecam zrobić Cancelo, bo na pewno się Wam przyda w trakcie gry. Dostaliśmy również Lautaro Martineza, który kosztuje obecnie 300 tysięcy, no i jest szczerze fatalną kartą, bo ma do dupy playstyle, fineska i bateria, no dziwne combo. Też ma mało srebrnych playstyle, a kosztuje no dużo, statystyki nie porywają, więc ja polecam wam go po prostu pominąć. I najważniejszy, czyli Gareth Bale, o którym trąbiliśmy od dłuższego czasu. Na chwilę obecną od zera kosztuje on 2,3 miliona, no ale karta jest wybitna. Sam nią zagrałem już około 6-7 meczy, zrobiłem ją pierwszego dnia, jak tylko wyszło, miałem dużo foderu. Z swoją lewą nogą potrafi dominować na lewej stronie boiska, czy to na lewym skrzydle, czy to na lewym napadzie. I polecam ją styl gry Marksman, czyli strzelec, lub styl sniper pod playstyle biegu lękwi, jeśli wam to bardziej odpowiada. I naprawdę idealna karta do grindu, totalnie polecam ją zrobić, bo jest giga, giga dużym szefem.
Dostaliśmy również leaki kolejnych SBC, które wyjdą i pierwszym z nich jest Viktor Gyökeres, tylko z jednym playstylem. No i wydaje mi się, że jak dostanie jakieś fajne silver playstyle i będzie w miarę tani, to może na ławkę będzie bardzo spoko kartą. To troszkę boli ten jeden playstyle, bo jakby dostał jeszcze na przykład Rapida albo Quickstepa do tego lub jakiś inny playstyle do fizyczności lub strzałów, byłby totalną bestią, a tak to jest spoko, zobaczymy, jaka będzie cena, ale wydaje mi się, że może być warto go zrobić, jeśli będziecie mieli fodder i potrzebujecie napastnika na ławkę, a nawet do pierwszego składu, jeśli zostanie fajne silver playstyle. Kolejną kartą jest Harry Kane, no to już kwestia dosłownie gustów, jak ktoś jest koneserem Harry'ego Kane'a, no to polecam go zrobić. A w innym przypadku, jeśli na przykład nie lubicie grać klocami, to raczej SBC do skipnięcia. Tani on też nie będzie, nie wiem, czy będzie drogi, ciężko powiedzieć, ale karta, jeśli miał takie playstyle jak tutaj, no to ok, ale wydaje mi się, że raczej to będzie do skipnięcia. Zobaczymy odnośnie wymagań. I trzecia karta jest to Phil Foden, który jeśli zostanie zboostowany gwiazdki i jakieś fajne silver playstyle, to może być totalną bestią na LW. Jest to taka alternatywa dla Garetha Bale'a, bo będzie on zwinny, mniejszy, trochę szybki, ale również bardzo fajne statystyki i playstyle, więc według mnie, jeśli nie lubicie grać Bale'em takim, który ma 185 cm wzrostu i teoretycznie jest klocowaty, ale praktycznie jest totalnym goatem przez tą klocowatość, to według mnie Foden może być spoko alternatywną. Ja raczej nie będę go robił, bo już mam tego Bale'a i Foden mi nie będzie potrzebny. Jeszcze trzeba poczekać na gwiazdki, musi mieć minimum 4x4, najlepiej 4x5 lub 5x4. I ostatnią kartą, czyli Camille Abily. I według mnie to może być idealna SPO i będzie lepsza od Zidana darmowego. Tak, dobrze słyszycie, bo ma playstyle do trójkątów złotej, tiki-taka złotą i 5 słabszej nogi bazowo. Jest też bardzo fajna, jeśli chodzi o dribbling, więc na SPO według mnie to jest karta lepsza od Zidana. I jeśli będzie w granicach 600 tysięcy, 700 tysięcy, to jest totalnym według mnie must have do zrobienia, jeśli macie SPO innego niż Zidane, bo ten trójkąty w 4, 2, 1, 3 szczególnie robią taką różnicę, że to jest aż niepojęte. I to by było na tyle o leaki. A ja wam jeszcze powiem, że grindujcie dalej te SBC-ki wasze, bo ja już dostałem 4 karty TOTY przez to grindowanie i ten grind naprawdę opłaca, warto go robić i to totalnie oddaje. Jeśli traficie nawet TOTY, to macie dużo fodderu na Bale'a czy Camille Abily i jest to też spoko opcja. A jeśli potrzebujecie taktyk po nowym patchu, to macie tutaj. Dzięki za oglądanie i siema.